Cześć, tutaj Tomek Delimat. Dziś na kanale 13 Runda po raz drugi zobaczycie w akcji Prince'a Naseema Hameda, wieloletniego mistrza świata, a przy okazji wielkiego showmana w ringu i poza nim. Tym razem przypomnę wam jedną z ostatnich walk w jego niestety dość krótkiej karierze, pasjonujące starcie z Augiem Sanchezem. W tym pojedynku nie zabrakło sędziowskich kontrowersji, ale też przede wszystkim wielkich emocji, zwrotów akcji i mocnego zakończenia. W końcowych latach XX wieku Prince Naseem Hamed wnosił do świata boksu mnóstwo kolorytu. Najwięcej emocji budziła wtedy rzecz jasna wypełniona gwiazdami waga ciężka, ale występujący w znacznie niższych kategoriach Hamed skupiał na sobie równie duże zainteresowanie. Jego rodzice byli Jemeńczykami, ale sam zawodnik urodził się w Sheffield w Wielkiej Brytanii i właśnie na brytyjskich ringach szybko zaczął święcić sukcesy. Zdobywał mniej znaczące pasy w kategoriach koguciej i superkoguciej, a po tytuł mistrza świata sięgnął w dywizji piórkowej. Dokonał tego w 1995 roku, gdy wywalczył trofeum Federacji WBO. Ten pas miał pozostać przy nim jeszcze naprawdę długo. Swoją premierową walkę o Mistrzostwo Świata Naseem Hamed rozstrzygnął przed czasem i podobnie było w pierwszych jego 10 obronach. W międzyczasie stał się też posiadaczem pasa Federacji IBF, który w pewnym momencie musiał zwakować. Sława Hameda wykraczała daleko poza sport. W Wielkiej Brytanii był wręcz gwiazdą popkultury, w czym bez wątpienia pomagało mu wielkie ego i prezentowany na każdym kroku styl showmana. Przede wszystkim Brytyjczyk był jednak znakomitym pięściarzem, którego walki przyciągały tłumy. Hamed rozpoczynał spektakl już przy wyjściu do ringu, gdy zawsze przygotowywał coś zaskakującego. Dopiero pod koniec kariery zapowiedział, że spuści nieco z tonu. Później show widzieliśmy natomiast już w walce. Nie była to jednak sztuka dla sztuki. Dzięki swojemu stylowi Prince stawał się nieuchwytny dla rywali. A przy całej swej zwinności miał też nieoceniony atut w postaci nokautującego pojedynczego ciosu, o którego mocy boleśnie przekonało się wielu przeciwników. Pod koniec 1997 roku Prince Naseem Hamed zadebiutował w Stanach Zjednoczonych, gdzie na początek stoczył dramatyczny pojedynek z Kevinem Kelleyem. To starcie wspominałem już na kanale 13 Runda. Od tej pory boksował na zmianę w Wielkiej Brytanii i w USA, wciąż skutecznie broniąc pasa mistrza świata WBO w kategorii piórkowej. Do swojej 15. obrony przystąpił w sierpniu 2000 roku, gdy jego rywalem był Augie Sanchez. Sanchez zapowiadał się bardzo dobrze już jako amator. Jego największym sukcesem było wówczas zdobycie tytułu mistrza Stanów Zjednoczonych w wadze piórkowej w 1996 roku. Na amatorskich ringach był w stanie pokonać nawet Floyda Mayweathera Jr. Później z tym zawodnikiem jednak przegrał, w związku z czym nie pojechał na Igrzyska Olimpijskie, a to skłoniło go do przejścia na zawodowstwo. Tam Augie Sanchez zaczął rywalizować już jako osiemnastolatek i szybko dał się poznać jako zawodnik naprawdę mocno bijący, szczególnie jak na kategorię piórkową. Przytrafiła mu się też jednak niespodziewana porażka przed czasem z zawodnikiem z ujemnym bilansem.
Po tym pięściarz z Las Vegas odbudował się serią zwycięstw, ale odnosił je na ogół z przeciętnymi rywalami. Nie boksował też o żaden mniej prestiżowy pas, który przybliżałby go do walki mistrzowskiej. Mimo to dość niespodziewanie to on stanął do konfrontacji z Princem Naseemem Hamedem w sierpniu 2000 roku. Czempionowi odmówiło wcześniej podobno sześciu innych pięściarzy.
Let's get ready to rumble!
Pojedynek Hamed-Sanchez odbył się w Foxwoods Resort Casino w Ledyard w stanie Connecticut. Mistrz przystępował do niego jako niepokonany, z imponującym bilansem 30 zwycięstw przed czasem w 34 wygranych walkach. Rekord pretendenta też robił jednak wrażenie. Miał 26 triumfów, w tym 23 przed czasem i tylko jedną porażkę. Można było zatem przypuszczać, że i ten pojedynek nie potrwa pełnego dystansu.
Prince Naseem needled Augie Sanchez at the pre-fight news conference, saying he had a case of nerves. At one point, Sanchez paused while speaking to the assembled press corps, and Naz laughed and said, "What's the matter, Augie? Are you a little nervous?" So he feels as though there's an element of man against boy here.
Pierwsza runda była jeszcze dość spokojna i nie zwiastowała tego, co miało dziać się w ringu później.
Starts throwing his left to the body. Prince Naseem more or less in a southpaw stance, and here he does have the right foot way in front, but Sanchez much more the conventional stand-up fighter in this matchup. Left hook.
Because what the Prince makes him so effective is his ability to punch from awkward angles that opponents don't see.
Prince was able to get him with a straight left hand that time. That's not a good sign.
When a punch comes from an unorthodox angle and it's not seen, it carries even more power.
No question. Right hand lands for Naz. First round was tactical.
Na pierwszej rundzie ringowe szachy się jednak zakończyły. Od początku drugiej odsłony tempo wzrosło, a pięściarze zaczynali aktywniej szukać luk w defensywie rywala. I choć pierwszy wymowny cios należał do Hameda, to później mocnymi uderzeniami odgryzał się Sanchez.
And Augie threw only 28 punches in the first round. Naseem lands a right hand uppercut, the first telling blow of the fight.
Good right hand to the body by Sanchez. That one hurt. Prince even tries to hit him back in the body. Then you can start landing a good jab and things like that.
Straight right hand lands on the chest for Augie Sanchez. Naz begins to jab with the right hand.
Druga połowa tej rundy rozgrzała kibiców do czerwoności, choć nie obyło się bez kontrowersji, do których za chwilę oczywiście wrócę.
You'd like to see Sanchez get a little more active And stop waiting around, because you wait around for a guy that hits that hard as a Prince, you're going to get hit.
Down goes Naseem on a straight right hand, and Michael Ortega is going to rule it a foot on the foot.
Well, I didn't see the trip, but that punch also bloodied the nose of Naz.
If it had been a knockdown, it would have been the fifth knockdown of Naseem's career. Three of them were against Kevin Kelly and one against
I thought it was a clean knockdown.
What'd you think, Harold?
You go down on the end of a punch, it's a knockdown, and that's all there is to it. He got hit, he went down, it's a knockdown.
And now this will be the second slip of the round. And Sanchez is shaking his right eye as though he feels as though he's been butted.
He was hurt by a left hand, Jim, as they were breaking up.
Keep it clean.
And he was stung and jarred. So this fight, this round has taken a turn, and he's trying to hold on and save time and survive the round right now.
After getting hit on the break.
Watch your head, watch your head.
Prince better beware.
And another big left hook by Sanchez. And Naseem almost went down again. And now he lands a big left hand.
He better beware, because this is a puncher. You just can't do anything you want with a puncher.
Get back, get back. Okay.
And I'm not sure Augie Sanchez has recovered from the left hand that he took.
But he's still dangerous.
There's a mouse under the right eye of Sanchez. There's some swelling outside the right eye of Naseem.
Nie mam najmniejszych wątpliwości, że przy odpowiedniej postawie sędziego ringowego ta runda powinna być punktowana 10-8 dla Sancheza. Na około półtorej minuty przed gongiem Hamed padł na deski po dwóch czystych ciosach z prawej ręki, ale z niezrozumiałych dla mnie przyczyn arbiter Mike Ortega uznał, że czempion się poślizgnął i nie liczył go. Prince nie zamierzał chować się za podwójną gardą i sam był w stanie zranić rywala, ale końcówka rundy ponownie należała do Sancheza, który znów wstrząsnął faworytem. To była znakomita odsłona z błędną decyzją sędziego, zresztą nie ostatnią tego dnia. W trzeciej rundzie zawodnicy również nie czekali na specjalne zaproszenie do ataku.
Sanchez 13 out of 24. An even fight.
Sanchez
lands another left hook and a straight right hand. And Naz laughing, but had to get out of the way as he was off balance and almost down again.
You just can't play with punchers. You got to get serious. Get those guys off the ball of the feet so they can't hit you.
Blood trickling from the nose of Prince Naseem.
Zmotywowany Augie Sanchez na początku trzeciej rundy znów zranił Hameda, z którego nosa zaczęła cieknąć krew. Kilkadziesiąt sekund później do ataku ruszył natomiast Brytyjczyk, a my byliśmy świadkami kolejnej kontrowersji.
Guys like Barrera and Morales sitting around watching with their hearts in their throats, thinking, here goes My million if this guy goes down. And Naz lands a big left hand against Sanchez. And now Sanchez comes back with a right hand of his own. It's a Pier 6 brawl in round number 3. Shades of the Kevin Kelly fight. Hard right hand by Naseem, and Sanchez held on and went down. And Ortega calls that a slip too.
W sytuacji sprzed chwili sędzia uznał, że tym razem Augie Sanchez się poślizgnął. Wyraźnie było jednak widać, że został czysto trafiony prawą ręką i już lecąc na matę przytrzymał się Hameda, przez co ten upadek sprawiał wrażenie niepozornego. W ringu nadal trwała wojna, ale Sanchez wyglądał powoli na coraz bardziej zmęczonego i tracącego równowagę. Taki zawodnik jak Prince Naseem Hamed musiał zwietrzyć w tym swoją szansę.
Augie Sanchez getting a lot of big chances in the first 3 rounds here. They trade left hooks. Big right hand by Naseem. And another big right hand.
Good right.
And Sanchez grabs the right hand and holds on. Naz going deeper into the trick bag
He's just taking a beating, Larry.
Don't hit.
and starting to give Sanchez a beating with hard power shots in the third round.
No, let him out, let him out. No, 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 no. Don't do that. Don't do that.
Naz laughing as he goes back to his corner. Is he whistling in the dark?
Tripped over Sanchez's leg, but it was not a deliberate trip. It should have been accounted as a knockdown.
Augie Sanchez zaczął trzecią rundę od mocnego uderzenia, ale ta ofensywa kosztowała go mnóstwo sił. Nie zapominajmy też, że tym razem to on powinien być liczony. W czwartej odsłonie pretendent znów wylądował na macie, ale ponownie liczenia nie było, choć tym razem nie z winy sędziego.
And that's the way it goes.
But he's in with a puncher who's throwing about 30 punches around, and Naz is throwing more than 70. And there's a huge left hand to the temple of Sanchez, who went to the canvas, but Ortega was already pulling Naseem away from him.
No, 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 no. Stay in the corner. Time. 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 1 point.
And now a point deducted from Naseem for holding.
1 point. 1 point. You hit him down, okay?
Sanchez padł po celnym lewym sierpowym, ale dość prosty błąd popełnił tu Hamed. Gdy rywal dotknął już rękawicami maty, on wyprowadził jeszcze cios na korpus. Wszystko działo się w ferworze walki, ale było jednak niezgodne z przepisami, więc sędzia odjął mistrzowi punkt. Tak czy inaczej Prince musiał czuć, że ma już przeciwnika w garści.
So he took away a potential knockdown from Prince Naseem.
No, I don't think it was a knockdown, it was a slip. But even still, Sanchez is on the floor, the Prince leans down and he whacks him.
All right, we're midway through the fourth in what has become a wild affair.
No, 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 no. Let him out.
No, in fact, a no-nonsense referee in Detroit in the Cesar Soto fight might have meant disqualification for the Prince.
No, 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 no. No, no, no. No knockdown. No knockdown.
Oh, man, that was a
You're
That
knockdown.
holding. Watch the holding.
one could have been a knockdown as well. Sanchez has been smart. When he was hit like that, he fell in to the Prince and then went to his knees.
I think the referee hurt him by not calling it a knockdown.
Sanchez out on his feet again as Naz lands a left hand to the face and to the body. Naz laughing as Sanchez again slides down the front of him. Left, right, right. And once again, you see the awesome punching power of Prince Naseem Hamed. And that's going to be the end of the fight. Ring doctor into the ring. Mike Ortega there before they can start a count. Hamed knocks out Augie Sanchez.
I can tell anyone, if the Prince comes close to your hometown, you better go out and see this. This is a phenomenon. This is it. This is it. Never seen anything so spectacular. The young Muhammad Ali when he was Cassius Clay.
Ever seen a bigger puncher in the lower weight classes, George?
You just don't know where the power is coming from.
Two, maybe? There could have been six.
All I can tell you is, <laughs> look, he's an acrobat. <laughs> You better get his autograph.
Another knockout victory for Prince Naseem. Yep.
<laughs>
Yep. Why don't you go ahead and give us credit for the Beatles too, George?
Now watch how he holds his balance, keeps his eyes open. It's amazing. You never see a puncher with that kind of balance.
Ten nokaut to jednocześnie coś pięknego i przerażającego. Augie Sanchez przez większość czwartej rundy słaniał się na nogach i wyczerpany co chwila wieszał się na rywalu. Sędzia najwyraźniej nie pamiętał tego dnia o czymś takim jak możliwość liczenia, ale koniec i tak wydawał się nieuchronny. I nastąpił po niezwykle efektownej kombinacji. Sanchez był praktycznie znokautowany już po lewym sierpowym, ale przyjął jeszcze trzy kolejne ciosy, które dopełniły dzieła zniszczenia. Mike Ortega ponownie nie rozpoczął liczenia, ale tym razem była to słuszna decyzja. Sanchez i tak przyjął już za dużo. Zresztą skala pomocy medycznej, jakiej udzielano mu kilka minut po walce, mogła rodzić poważne obawy co do jego zdrowia.
Off the canvas. And medical practitioners are getting order in the ring so that they can properly deal with Augie Sanchez. Now, this is a live shot of Sanchez.
You got to get a stretcher.
And you can see that every possible protection is being brought to bear. Augie Sanchez is lifted onto the gurney.
You really want to hope that everything's going to be okay.
Well, I think he was conscious, George. It looked to me as though he was conscious and listening to his father-in-law, Pat Barry, as he was told what was about to happen. Powerful legs, soccer legs, as he calls them.
You know, it's strange, though. He got in trouble one round. He sat down on the stool the second round and started looking to Emanuel Steward.
Yeah.
That tells you what he should be doing then. <laughs>
Sposób opatrzenia Augiego Sancheza mógł świadczyć o ryzyku wystąpienia u niego jakiegoś naprawdę poważnego urazu. Pięściarz opuścił ring na noszach z założoną maską tlenową, a wszystkiemu z bliska przyglądali się członkowie jego rodziny na czele ze zrozpaczoną żoną. Na szczęście przeprowadzone w szpitalu badania nie wykazały poważnych obrażeń i Sanchez szybko został zwolniony do domu. Już w ringu Michael Buffer uspokoił zresztą, że pokonany zawodnik czuje się dobrze. Prince Naseem Hamed przyjął tą wiadomość z widoczną ulgą. Po chwili oficjalnie ogłoszono natomiast, że znów obronił tytuł mistrza świata WBO w kategorii piórkowej.
Sanchez is wide awake. He's fine, just as a medical precaution. He's been taken out. A round of applause. He can hear you, folks. Let's give him a hand. And still, the undefeated featherweight champion of the world, Prince Naseem Hamed.
Augie Sanchez wyszedł ponownie do ringu na początku 2001 roku, odnosząc dwa z rzędu zwycięstwa przed czasem. W grudniu tego samego roku wróciły jednak jego koszmary. W starciu o mniej prestiżowy pas federacji IBA Sanchez mierzył się z Johnem Michaelem Johnsonem i został bardzo ciężko znokautowany po upływie zaledwie 30 sekund. Znów leżał praktycznie nieprzytomny przez dobrych kilka minut, a co gorsza brakowało osób, które mogłyby udzielić mu fachowej pomocy medycznej. I tym razem skończyło się na strachu, ale wkrótce Komisja Sportowa stanu Nevada zawiesiła Sanchezowi licencję bokserską i odmawiała wydania mu jej ponownie z obawy o stan jego zdrowia po dwóch brutalnych nokautach. Amerykanin znów wystąpił o przyznanie licencji blisko 8 lat później, w 2009 roku i wówczas ją otrzymał. Nie miał jednak zamiaru ponownie wychodzić do ringu. Jak sam przyznał, zrobił to po to, by móc samodzielnie podjąć decyzję o zakończeniu kariery, a nie żeby ta decyzja należała do kogokolwiek innego. Po ostatecznym zawieszeniu rękawic na kołku Augie Sanchez został trenerem, szkoląc głównie młodych zawodników i osiągając z nimi duże sukcesy. Co ciekawe, do dziś jest ostatnim pięściarzem ze Stanów Zjednoczonych, który pokonał Floyda Mayweathera Jr. i prawdopodobnie już nim pozostanie. Prince Naseem Hamed również boleśnie odczuł skutki pojedynku z Sanchezem. Doznał w tej walce poważnego złamania ręki i musiał przejść operację, co nie pozostało potem bez wpływu na jego formę. Wkrótce podjął natomiast decyzję o zwakowaniu posiadanego tak długo mistrzowskiego tytułu WBO. Federacja ta nakazała mu pojedynek z obowiązkowym pretendentem, Węgrem Istvanem Kovacsem. Stacja HBO chciała jednak dla swojej gwiazdy znacznie bardziej znanego rywala. A Hamed ugiął się pod presją telewizji i oddał pas, by zmierzyć się w długo wyczekiwanym hicie z Marco Antonio Barrerą. Meksykanin był do tej pory mistrzem świata w kategorii superkoguciej, na starcie z Hamedem szedł więc z wagą w górę i bukmacherzy to Brytyjczyka stawiali w roli faworyta. Barrera miał jednak kapitalny obóz przygotowawczy i harował na treningach jak wół, czego nie można było powiedzieć o Hamedzie. I przez większość walki, która odbyła się w kwietniu 2001 roku, Prince był zupełnie bezradny. Barrera był bardzo ruchliwy, unikał wchodzenia w niepotrzebne wymiany i nie dał rywalowi szansy odpalenia swoich petard, samemu bijąc częściej i celniej.
Po 12 rundach Marco Antonio Barrera pewnie wygrał na kartach sędziowskich. Prince Naseem Hamed poniósł natomiast pierwszą porażkę w zawodowej karierze. Zaraz po walce Hamed zapewnił, że zamierza skorzystać z klauzuli pozwalającej mu na rewanż z Barrerą, ostatecznie nigdy jej jednak nie uruchomił. Zamiast tego w maju 2002 roku zmierzył się z nieznanym Manuelem Calvo i choć pewnie pokonał go na punkty, to w niczym nie przypominał dawnego siebie, a jego nudny występ kibice skwitowali buczeniem. W dniu walki Prince Naseem Hamed miał zaledwie 28 lat, ale jak się później okazało, nigdy więcej nie wyszedł już do ringu. Brytyjczyk długo nie ogłaszał oficjalnie decyzji o zakończeniu kariery, ale coraz więcej mówiło się o prześladujących go kontuzjach. Wydaje się, że przy całej swej wybitności Naseem Hamed mógł osiągnąć na ringach jeszcze więcej. W końcowych latach kariery mniej przykładał się już do treningów, przez co skończył z boksem bardzo szybko. Brakuje mu też trochę jakiegoś wielkiego skalpu, jakim byłoby chociażby zwycięstwo nad Barrerą. Nie zmienia to jednak faktu, że droga Hameda przez ringi była spektakularna. Obronił on tytuł mistrza świata 15 razy z rzędu, co mówi samo za siebie. Eksperci lokują go w okolicach 10. miejsca w rankingu najwybitniejszych pięściarzy z Wielkiej Brytanii. Magazyn The Ring umieścił go też na 46. pozycji na liście największych puncherów wszechczasów. Nawet jeśli irytował niektórych swym wielkim ego, to w walkach zawsze dawał mnóstwo radości. Dziś mieliście okazję przypomnieć sobie ostatni błysk tego wielkiego sportowca.
As Sanchez again slides down the front of him, left, right, right. And once again, you see the awesome punching power of Prince Naseem Hamed. And that's going to be the end of the fight. Ring doctor into the ring. Mike Ortega there before they can start a count. Hamed knocks out Augie Sanchez.